Witam serdecznie Państwa. W dzisiejszym materiale skupimy się na ochronie przewodów w ruchu. Dzisiejszy świat automatyzacji składa się z setek tysięcy mikro i makroprocesów na różnych płaszczyznach. Między innymi są to na przykład dostarczanie mediów takich jak gaz, powietrze oraz energia elektryczna. By to wszystko odbywało się płynnie i bez przeszkód oraz w pełnej ochronie, stworzono odpowiednie rozwiązania. Mam na myśli tutaj prowadnice kablowe, e-prowadnik, ruchomy łańcuch, ruchome koryto. Wszystko to znaczy to samo, czyli ochrona przewodów przy maszynach oraz urządzeniach czy jakiejkolwiek linii technologicznej. Prowadnik kablowy jest to element mechaniczny każdej maszyny, urządzenia czy linii technologicznej. Jest to konstrukcja, która została zaprojektowana do ochrony oraz przesuwu wszelkiego rodzaju wiązek kablowych, rur, peszli czy też kabli. Jego główną rolą jest miniaturyzacja zużycia oraz naprężenia wszelkiego rodzaju kabli. Mam na myśli tutaj przede wszystkim, że prowadnik zabezpiecza przed wyginaniem, wyłamywaniem, przecieraniem oraz przesuwaniem się wszelkiego rodzaju kabli oraz wiązek, czyli reasumując, wydłuża to cykl życia każdego kabla, który pracuje na danej linii czy też urządzeniu oraz maszynie. Prowadnice kablowe przystosowane są do ruchów zarówno pionowych, poziomych, jak i obrotowych. Coraz większą popularnością cieszą się prowadnice wykonane z tworzyw sztucznych. Ponadto wykonywane są również z takich materiałów jak aluminium czy też stal. Wszystko zależy od tego, w jakim środowisku ma się znaleźć dany prowadnik. Konstrukcja prowadnika kablowego. Prowadnik kablowy zbudowany jest niczym łańcuch do roweru, składa się z powtarzalnych ogniw występujących jedno po drugim. Ogniwa mogą występować zarówno otwarte, jak i zamknięte. Mając na myśli ogniwo zamknięte, mam na myśli aplikację, w której ma się znaleźć, czyli gdzie występuje duże zanieczyszczenie różnego rodzaju pyłów, wióru, kurzu oraz wilgoci. Jeżeli chodzi o środowisko, musimy zwrócić uwagę na to, czy występuje to przede wszystkim strefa zagrożona wybuchem i tutaj wymagany jest zawsze certyfikat A T E X. Może być to duże zapylenie, obecność czynników chemicznych czy duża wilgotność. Te wszystkie czynniki składają się na to, by móc dobrze dobrać odpowiednią prowadnicę do danej aplikacji. Natomiast dobór samego prowadnika zależy od kilku ważnych parametrów. Przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na długość przesuwu oraz szybkość skoku danej prowadnicy. Następnie zwracamy uwagę na parametry. Tutaj najważniejsze są wysokość oraz szerokość. Najczęściej podaje się wewnętrzną. Następnie promień gięcia, w jakim ma się giąć dany łańcuch. Kolejna, kolejna rzecz jest to masa własna prowadnika. Następnie ilość miejsca w danej maszynie, aplikacji czy też całej linii technologicznej oraz kable. Jeżeli chodzi o kable, zwracamy uwagę przede wszystkim na to, jaka ich jest średnica zewnętrzna, masa, rodzaj materiału oraz ilość kabli, która ma się znaleźć w danej prowadnicy. Przy kablach, czy też wiązkach elektrycznych, czy wężach pneumatycznych, Mamy na myśli od razu występujący problem, czyli przemieszczanie się tych kabli, szczególnie duże kable i małe kable, gdzie małe mają tendencję do przemieszczania się pomiędzy dużymi oraz ocierania się. By temu zapobiec, stosuje się tak zwane przegródki, czyli separatory. Separator może występować w dwóch wersjach: w wersji pionowej oraz w wersji poziomej. Takie separatory montujemy co drugie ogniwo. Prowadniki kablowe stosowane są w setkach tysięcy aplikacji na całym świecie. Wyróżniamy małe prowadniki wielkości kilku milimetrów po całkiem spore, sięgające nawet tysiąca milimetrów. Tak naprawdę znajdują swoje zastosowanie od małej drukarki trzy D poprzez wielkie aplikacje typu huty, cementownie, przemysł paliwowy, motoryzacja, przemysł suwnic, bram oraz przemysł windowy. Jeden zestaw prowadnika kablowego składa się z powtarzalnych ogniw, uchwytów zakończeniowych, montowanych zawsze na stałym końcu prowadnika, który jest przymocowywany do stołu lub maszyny, oraz na ruchomym końcu prowadnika. Dodatkowo, żeby wzmocnić tą konstrukcję, stosujemy tak zwane uchwyty montażowe, które przychodzą na końcówki uchwytów stalowych i do tego wkręcamy śruby mocujące. W ofercie firmy ASTAT mamy prowadniki kablowe francuskiego producenta firmy DECRIL. Firma DECRIL powstała trzydzieści lat temu pod Lyonem we Francji. Skupia się tylko i wyłącznie na produktach wszelkiego rodzaju prowadników. Posiada bogate doświadczenie w produkcji prowadników oraz wysoko wykwalifikowaną kadrę inżynierską. Ich wyroby występują w setkach tysięcy aplikacji na całym świecie. Posiadają bardzo rozbudowaną sieć dystrybucji oraz bogato wyposażony magazyn. Firma ASTAT jest wyłącznym przedstawicielem marki DECRIL na rynku polskim. W portfolio marki DECRIL występują trzy podstawowe serie produktów. Seria PlastiChain, TechniChain oraz MetalChain. Jeżeli chodzi o typy, jest ich łącznie piętnaście, które podzielone są na poszczególne serie. Seria PlastiChain to cztery typy, jeżeli chodzi o serię TechniChain to sześć typów, a jeżeli chodzi o MetalChain jest to kolejne cztery typy prowadnic kablowych. Następnie dzielą się one na podserie. Seria PlastiChain cechuje się dobrą jakością w stosunku do ceny. Jest to podstawowa seria prowadników kablowych, jeżeli chodzi o markę DECRIL. Długość przesuwu jest do, do, do dwudziestu metrów, jeżeli chodzi o prędkość jest to jeden metr na sekundę. Generalnie znajduje to zastosowanie w przypadku kabli o mniejszych średnicach. Następnie seria TechniChain, dedykowana do ciężkich rozwiązań oraz trudnych aplikacji oraz kabli o dużo większych średnicach.
Jest to specjalna seria, która jest dodatkowo wzmacniana. Konstrukcja samego prowadnika wzmacniana jest przede wszystkim śrubami oraz opracowana jest specjalną metodą wtrysków. Jeżeli chodzi o długość przesuwu, mogą tutaj występować nawet do rzędu dwustu metrów. Jeżeli chodzi o prędkość, jest to trzy metry na sekundę. Trzecią serią jest seria Metal Chain. Jest to seria wykonana ze stali. Mamy dwa rodzaje stali do wyboru. Stal ocynkowana, wykonana metodą galwanotechniki oraz stal nierdzewna. I tutaj mamy dwie klasy do wyboru. Klasa trzysta cztery oraz trzysta szesnaście L. Jeżeli chodzi o długość skoku w przypadku tej prowadnicy, jest to do czterdziestu metrów, natomiast prędkość to jeden metr na sekundę. Może występować zarówno w wersji otwartej, jak i zamkniętej. Dodatkowo przeznaczona jest do wysokich temperatur. Kilka ciekawostek, jeżeli chodzi o produkty marki DECRIL. Producent opracował unikatowy promień gięcia, który znajduje szerokie zastosowanie i uznanie wśród konstruktorów na całym świecie. Mamy na myśli tutaj Clip de Rayon, czyli specjalny promień gięcia, który jest uwarunkowany kolorem. Każdy kolor odpowiada danemu promieniowi gięcia. Najważniejszą informacją jest to, że dany konstruktor czy też dział utrzymania ruchu oraz producenci mogą trzymać na stanie puste prowadnice, do którego mogą dostosować sobie promień gięcia za pomocą kilku worków danego klipsa o danym kolorze i w każdym momencie sobie go wymienić. Także nie ma potrzeby wymiany całej prowadnicy, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Oczywiście można też nabyć prowadnicę już uzbrojoną w dany kolor gięcia, natomiast jeżeli musimy go dostosować, wówczas zastosujemy tutaj unikalny promień, który wynalazła firma DECRIL. Kolejną ciekawostką jest fakt samych zakończeń. Jeżeli chodzi o pierwszy element, który psuje się w prowadniku podczas pracy, jest to element zakończeniowy. Mam na myśli głównie ten, który jest przymocowany do maszyny oraz stołu, czyli koniec stały prowadnika. Z reguły występuje on w wersji tworzywa sztucznego, natomiast firma DECRIL produkuje go ze stali, również w dwóch wersjach, ocynkowanej oraz nierdzewnej. Zakończenie to może być montowane w sposób prosty na sam prowadnik, natomiast w serii TechniChain jest dodatkowo wzmacniany śrubami, tak samo w wersji Metal Chain. Dodatkową informacją jest to, że producent podchodzi indywidualnie do każdego projektu. Pomimo tego, że ma wyznaczone ramy parametrów, jak najbardziej jest w stanie podejść do produktów kustomizowanych, które spełniają wszelkie wymagania i potrzeby klienta. Bardzo istotną informacją jest fakt, że produkty marki DECRIL posiadają certyfikat ATEX na materiały, z których są wykonane. Dodatkowo produkty marki DECRIL są kompatybilne z produktami marki Interflex, które również występują w ofercie firmy ASTAT. Jeszcze jedna ciekawostka, jeżeli chodzi o samą prowadnicę, ponieważ tak jak każde ogniwo może się wyginać w jedną lub w drugą płaszczyznę, producent również wykonuje na specjalne zamówienie wykonania, które się zaginają w jednym kierunku oraz w drugim. Warto wspomnieć o bibliotece trzy D, czyli plikach takich jak C A D, STEP i tym podobne, które potrzebne są na etapie projektu każdej maszyny, urządzenia czy też linii technologicznej.
Jeżeli Państwo posiadacie konto na platformie tracepart kropka com, producent udostępnia tam całą paletę swoich prowadników. Jeżeli Państwo takiego konta nie posiadacie na tej platformie, na życzenie klienta takie pliki udostępniamy. W kolejnej części materiału omówimy sobie poszczególne parametry kilku serii podstawowych, jeżeli chodzi o produkty DECRIL. Jeżeli chodzi o podstawowe parametry, skupiamy się głównie na wymiarach wewnętrznych, czyli na wysokości oraz szerokości oraz promieniu gięcia. Jeżeli chodzi o dostępność promienia gięcia w przypadku marki DECRIL, jest to od trzydziestu pięciu milimetrów do czterystu pięciu. Jeżeli chodzi o trzydzieści pięć milimetrów, mówimy tutaj o prowadniku nieuzbrojonym, czyli bez klipsa, czyli promienia gięcia. Natomiast jeżeli chodzi o wysokości wewnętrzne, rząd parametrów przedstawia się od dwudziestu czterech do sześćdziesięciu milimetrów, natomiast szerokość wewnętrzna przedstawia się od dwudziestu milimetrów aż do blisko dziewięćset pięćdziesięciu milimetrów, plus oczywiście projekty kustomizowane wykonywane na życzenie klienta. Przejdźmy teraz do omówienia podstawowych produktów. Podstawową serią jest seria PlastiChain, wykonana z tworzywa, czyli z poliamidu. Wyróżniamy trzy typy: trzydzieści dziesięć, czterdzieści dwa trzydzieści oraz sześćdziesiąt osiem trzydzieści. Typ trzydzieści dziesięć składa się z trzech serii A, B oraz D. D w stosunku do A i B różni się uchwytem montażowym, który dodajemy do stalowych zakończeń. Jeżeli chodzi o parametry wewnętrzne, to wysokość wszystkich serii A B D to dwadzieścia cztery milimetry. Jeżeli chodzi o szerokość, w przypadku serii A jest to dwadzieścia, w przypadku serii B trzydzieści, natomiast w przypadku serii D pięćdziesiąt milimetrów. Typ czterdzieści dwa trzydzieści składa się z czterech podserii A, B, C oraz D. Wysokość wszystkich serii to trzydzieści cztery milimetry. Jeżeli chodzi o szerokość wewnętrzną, jeżeli w przypadku serii A jest to czterdzieści, w przypadku serii B sześćdziesiąt, w przypadku serii C osiemdziesiąt oraz w przypadku serii D sto milimetrów. Typ sześćdziesiąt osiem trzydzieści. Tutaj wyróżniamy trzy podserie A, B oraz C. Jeżeli chodzi o wysokość wewnętrzną tych trzech serii, jest to czterdzieści pięć milimetrów, natomiast szerokość wewnętrzna w przypadku serii A to sto, w przypadku serii B to sto pięćdziesiąt oraz w przypadku serii C dwieście milimetrów. Montaż stalowych zakończeń. Stalowe zakończenia montujemy zarówno na nieruchomym końcu prowadnika, jak i ruchomym, czyli na jeden zestaw przypadają cztery takie zakończenia. Montowane są od góry na poprzeczkę aluminiową z jednej i z drugiej strony.
I w tym momencie wkręcamy śruby montażowe. Z racji tego, że są to stalowe uchwyty montażowe, znacznie wydłużają żywotność takiej prowadnicy. Uzbrojenie prowadnika z serii trzydzieści dziesięć w klips regulujący promień gięcia. Żeby zamontować klips, musimy wypiąć ogniwa, następnie wybrany kolor klipsu regulujący dany promień gięcia nakładamy na jeden bok ogniwa, następnie na drugi i całość spinamy w jedno ogniwo. Montaż promienia gięcia na przykładzie serii czterdzieści dwa trzydzieści oraz sześćdziesiąt osiem trzydzieści. Żeby zdemontować, potrzebujemy zwykłego śrubokręta. Jeżeli mamy już prowadnik uzbrojony i chcemy wymienić ten promień, wystarczy, że wyciągamy, podważamy klips i mamy rozbrojony prowadnik. Analogicznie, jeżeli chcemy go uzbroić, wybieramy dany promień gięcia, wkładamy w przestrzeń, jest taki charakterystyczny klik, dosuwamy i mamy uzbrojoną prowadnicę. Przykład na serii sześćdziesiąt osiem trzydzieści, to samo. Używamy śrubokręta, podważamy klips, wyciągamy. Mamy prowadnik rozbrojony. Jeżeli chcemy uzbroić, analogicznie wkładamy w otwór i dosuwamy. I na trzecim przykładzie serii sześćdziesiąt osiem trzydzieści wysuwamy klips, podważamy śrubokrętem oraz wkładamy z powrotem w otwór, dociskamy i przesuwamy. W ten sposób rozbroiliśmy i uzbroiliśmy prowadnicę kablową. Seria TechniChain dedykowana do ciężkich rozwiązań z reguły jest dobierana na podstawie projektu oraz wymagań klienta. Jeżeli mówimy o ciężkich rozwiązaniach, sam prowadnik też jest do nich dostosowany w odpowiedni sposób. Mam na myśli tutaj chociażby stalowe zakończenia, które dodatkowo wzmacniane są przez śruby montażowe. I to samo widać na łączeniach ogniw. Każde ogniwo jest wsparte również śrubą. Wybrany promień gięcia przedstawia się następująco w postaci tego okrągu, który montowany jest na wcisk. Promień jest ustalany odgórnie według tego elementu. Wszystkie prezentowane dzisiaj prowadniki są prowadnikami otwartymi. W przypadku firmy DECRIL jest to otwieranie lewostronne.
Każdy prowadnik jest przystosowany zarówno do kabli okrągłych oraz płaskich, izolacja P C V oraz pół, czyli poliuretan. W przypadku jakichkolwiek pytań zapraszamy do kontaktu oraz do współpracy.